Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować niesamowity kołowrotek, który mam przyjemność testować przez ostatnie kilka tygodni. Jego nazwa to Cyprinus Monarch. Kołowrotek został zrobiony w technologii C N C, także każdy detal jest wykonany w stu procentach perfekcyjnie. Jego waga to jest około dwieście do dwieście dwadzieścia, całkowita to jest dwieście dwadzieścia gram. Jest to kołowrotek o dużej szpuli. Hamulec ma idealnie, idealnie dopasowany do metody trottingowej. Jego akcja jest niesamowita, po prostu jedno pokręcenie, a kołowrotek nam się kręci w nieskończoność na wolnym biegu. Także jest to idealna sprawa, jeżeli chodzi o dalekie wypuszczanie zestawu na przytrzymaniu, gdzie mamy pełną kontrolę nad zestawem na szybkiej wodzie, czy też na, śred-, na średnim uciągu. Kołowrotek ten też charakteryzuje się tym, że ma idealne dwa łożyska, które naprawdę pokazują nam, jak powinien zachowywać się klasyczny kołowrotek typu centrepin do metody trottingowej. Jego klasyczne wykonanie, korbka drewniana, coś pięknego. Wygląda jak naprawdę, naprawdę wysokiej klasy kołowrotek, a on oczywiście nim jest, chociaż cena, chociaż cena nie jest zbyt wygórowana. Jakie moje doświadczenie na temat tego kołowrotka? Polecam go wszystkim, wszystkim, którzy kochają spławik, którzy kochają trotting, którzy kochają się szybko przemieszczać po rzece, bo do kija przeznaczonego do spławika lub maczowego jest on idealny. Wyważa nam kija idealnie, także ręka nam się nie męczy i mamy pełen, pełen komfort łowienia. Także jeżeli ktoś szuka idealnego kołowrotka do trottingu, polecam mu Cyprinus Monarch. Zapraszam na moje kolejne filmy. Dziękuję.